Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało. Słuchajcie, sensowne panienki, prawdziwy król Julian tu stoi. Uwielbiam, kiedy laseczki wprawiają w ruch wesołe ciałka.
Cześć, witam was bardzo serdecznie w nowej serii Madagaskar. Gry chyba nie trzeba przedstawiać nikomu, może nie każdy w nią grał, ale na pewno każdy słyszał o filmie. Jest to gra na podstawie pierwszej części filmu Madagaskar. Więc zaczynajmy tą zabawę. Na pierwszym sobie sprawdzałem, jak tam się gra na padzie.
Wow, niezły jest.
O Jezu.
Dziwnie pachnie.
Ach, oto zoo! Dzikie zwierzęta w samym środku Nowego Jorku. Wszyscy są tu tacy szczęśliwi. Czy ktoś nie lubi tego miejsca? No, ja znam taką osobę. To ja! Jedzonko, zwierzęta, balony. Wszystko to jest fajne, ale do czasu. To chyba nie jest do końca moje miejsce. Wiecie, dziś kończę 10 lat i myślę, że musi być coś poza tym zoo. Dziś mam zamiar przekonać się co. Bierz 3 karty mocy.
Okej.
Super! Karty mocy! Jeśli będę je zbierał, nauczę się czegoś nowego.
No właśnie chciałem to powiedzieć. Ale Marty zrobił to za mnie.
Teraz kopnij tę bramę, naciśnij klawisz ataku i patrz, co się będzie działo.
Możemy teraz... Ja w sumie to chyba jestem niepotrzebny. Wszystko mówią za mnie.
Hej, hej, Alex! Właśnie sobie o tobie myślałem.
Daj spokój, Marty. Pamiętam o twoich urodzinach. Nie popędzaj mnie, dobra?
Ale serio, stary, miło cię widzieć.
Dobra, przyznaję. Mam coś dla ciebie. Ale jest tyle roboty, że nie zdążyłem zapakować.
4 pokazy dziennie. Trzeba robić za 4, to nie byle co. Szacunek, stary.
Tak, 4 dziennie. Nie zrozum mnie źle, ale twoje ćwiczenia na bieżni to nic w porównaniu z tym, co ja tu przeżywam po każdym występie. Muszę być w formie. Za każdym razem.
Weź nie przesadzaj, no. Pomóc ci przy występie?
Mógłbyś robić za publikę. To mnie motywuje. Może stań tam, dobrze? Świetnie, Marty! Nie rusz się teraz! Dzięki.
Naciśnij klawisz skoku i...
Na razie zajmiemy się skakaniem. Co, Mondralo?
Dobra, zacznij skakać. Znajdź 3 karty, to przejdziemy dalej.
No i zbieramy karty. Jedna już jest. To się przyda później.
Uwielbiam być blisko moich fanów.
Trzeba wyczyścić tę klatkę z... Nie to ogłoszenie.
Gdzie ta karta jest, bo już nie pamiętam. Czy można przyciszyć muzykę? Trochę za głośno jest. Bo jak sam się nie słyszę, no to coś to znaczy.
Dziś będzie wielki występ.
Okej.
Teraz możesz skakać jeszcze wyżej. Jak już będziesz w powietrzu, to wciśnij szybko klawisz skoku, żeby wykonać salto. Teraz przeskakuj przez kolorowe obręcze.
No wow.
Ludzie to kochają.
Mam to we krwi.
O, patrzcie, kto to! To ten nadęty wszawy lew. Pokażemy mu, kto tu naprawdę jest królem zwierząt. Kto zamawiał placki? <laughs>
Nie pozwól, żeby te ptaszyska zepsuły ci występ. Użyj klawisza ataku, żeby je wystraszyć.
No, można straszyć teraz.
Ten jest zabawny.
O. Poczekamy, aż się połączą. Oj! Jednego nie zebrałem chyba. Nie, dwóch. A, tu był jeszcze.
Oto duma naszego zoo, Lew Alex.
Pokaż, kto tu rządzi! Wskakuj na sam szczyt i zarycz jak król zwierząt. Wejdź na sam szczyt.
No i wchodzimy na sam szczyt. O.
Aż brak mi słów. Ci ludzie potrafią docenić mój talent.
Ty tu jesteś królem! Te latające ścierki nie mają szans. To by było chyba na tyle.
Wpadnij do Glorii. Wyglądasz na trochę przybitego. Nikt tak nie pocieszy zebry jak Hipcia. Zobaczymy się dziś wieczorem. A teraz muszę już iść.
Okej, więc lecimy dalej. O, tu są baloniki.
Jeśli będę zbijał balony, zmieni mi się głos.
Duży kotek powiedział? Chyba miał na myśli o Aleksie. Ja mogę być dużym koniem, ewentualnie.
Może Melman podniesie mnie na duchu. Nieważne jak jest źle.
Albo małym. Przewinąłem, przepraszam. Chodź tu, Melman. Melman. Melman.
Chciałabym przytulić żyrafę.
O, sorki. <laughs> No chodź tu, Melman. Gdzie tu trzeba się ustawić? Chyba że do Glorii najpierw trzeba.
Trzeba wyczyścić tę klatkę z... Nie to ogłoszenie.
Może najpierw do Glorii trzeba pójść. Balonik!
Pancerne szaleństwo.
O, zobaczcie.
To brzmi zachęcająco. Kocham tę grę!
<clears throat> Minigierki są w tej grze również. <clears throat> Coś w stylu starych czołgów. A chwilę sobie zagramy, nie? O, rozwalają mi tutaj. A spróbuję krzyżakiem, będzie łatwiej.
A, uciekł mi. Tam jest jeszcze jeden. Nie. Okej, udało się. Dobra, jak teraz wyjść? O tak. O.
Głupia gra!
<laughs> Są jeszcze inne fajne minigierki.
Najlepszego, Marty.
Ale jakoś nie pamiętam jakie.
Dzięki, Glo!
Słuchaj, siostro, będziemy się ścigać, czy masz zamiar tu stać do wieczora?
Chcą się z tobą ścigać?
No wiem.
A czy wiedzą, że...
Nie.
Pewnie myślą, że...
Zgadza się. Dobra, panowie, wykładajcie kasę i niech lepszy zwycięży.
Chciałbym zauważyć, że jako ptaki nie mamy pieniędzy, lecz jeśli to jest wyzwanie, to z chęcią je przyjmiemy. Marty, możesz sędziować?
Do biegu! Gotowi? Czy powiedziałem start? Nie wydaje mi się. Zmieniam zdanie, odwołuję wyścig.
Będzie wyścig.
Wiem, że to nie przystoi damie, ale zawsze mogę zacząć się toczyć, gdy naciśniesz klawisz ataku. Uwaga, biegnę!
Najlepiej cały czas latać po papryczkach. O, dokładnie. Cały czas trzeba brać papryczki.
Wow! Te papryczki dają ci niezłego kopa.
Wtedy no nie mają z nami szans. Cały czas po papryczkach trzeba latać.
To my zdobędziemy laury!
No i wpadać na nich. A tutaj mamy skrócik.
Gorąca, ale dobra!
Jeszcze jedno okrążenie.
Jeszcze jedno okrążenie.
Jestem za tobą!
Drogi!
Zaraz się zmęczysz. O!
Twoje szanse na zwycięstwo są nikłe.
No, papryczka.
Rozwal wszystkie sterty siana i biegnij na skróty.
Tak robię. A, uciekł mi.
Błagaj o litość, hipopotamico! Błagaj!
Błagam, błagam. No i wygrałem.
Wcinaj dalej papryczki, a na chwili daleko za tobą. No, może bez przesady, ale i tak pokazałaś tym ptasim muszczkom, jak się biega. Glo, dobra robota! Wygląda na to, że nic tu po mnie. Pora wrócić do szarej codzienności.
O, Marty, nie rób kwaśnej miny. Uśmiechnij się. W końcu masz urodziny.
No okej, ale do Melmana to chyba... Nie, to będą pingwiny. No to czemu ja u Melmana nie byłem? O, teraz stoi. No.
Rany! Melmanowi naprawdę przydałaby się pomoc.
No to ja chcę ci pomóc.
Ta żyrafa to świr.
Ale nie wiem, czemu to nie działa. <clears throat> Coś musiało się chyba zepsuć. No po podejściu od razu do niego powinno się włączyć.
Posiadacz samochodu.
O, coś tak jak tutaj.
Co robicie?
To ściśle tajne.
Jak to tajne? Daj spokój, stoicie przy jakiejś dziurze w ścianie.
Tak ci się tylko zdaje. Właśnie jesteśmy w trakcie przeprowadzania ściśle tajnego treningu. Chcemy nauczyć rekruta łowienia ryb. Właściwie, skoro nasza operacja została przez ciebie zdemaskowana, może masz ochotę się poprzyglądać.
Jasne, i tak nie mam co robić.
Dobra, rekrucie, czeka cię teraz szkolenie bojowe.
Teraz będziemy łowić rybki.
Poruszaj wędką w różne strony. Kiedy będziesz chciał zarzucić przynętę, naciśnij i przytrzymaj klawisz akcji. Żeby zaciąć rybę, puść klawisz. Musisz dobrze mierzyć, jeśli chcesz coś złapać. Proste, prawda? Zobaczymy, jak ci to wyjdzie w praktyce. Nie poddawaj się, synu.
Trudne to to nie jest.
Jestem... Niezła technika, synu. Teraz musisz złapać się...
Zielone rybci. Rybcie, rybcie, rybcie. Gdzie jesteś ta? Jest zielona. O!
Musisz być szybszy, rekrucie. Jeśli nie zatniesz odpowiednio szybko, ryba zdejmie przynętę z haczyka.
No to jej się udało. Trzeba być szybkim.
Złapałeś nie tę rybę, co trzeba.
No wiem.
To wbrew regułom. Spróbuj jeszcze raz.
Wbrew regułom. No tu jest zielona. No nie.
Ha! Mój pies lepiej by sobie od nich poradził.
Zielona. No nie ta. O, i spada mi tamta ryba.
Skup się, żołnierzu. Skup się.
No. No nie, przecież... <clears throat>
I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i...
Dobra, trzeba będzie uważać teraz, bo pływają za blisko siebie. Nie ta.
Trzymaj wędkę, rekrucie. Właśnie tak.
Nie. Tutaj. No, udało się.
Nieźle. Teraz złap czerwone śledzie. Masz zadatki na wędkarza, synu. Ale na polu walki trzeba wykazać się też kreatywnością.
Jestem wędkarzem.
Zobaczymy, czy zdobędziesz okulary słoneczne.
O. O nie, bo teraz misiek.
Te pingwiny to świry.
No chodź tutaj.
Uwaga, zwiedzający zoo! Jeśli
Złap to.
Udało się. Kapelusz. Można oczywiście też pieniążki sobie wziąć. Też bardzo fajnie, weźmiemy sobie.
Nie poddawaj się, synu. Jestem z tobą.
Można go walnąć chyba też. <laughs> Ale gdzie jest drugi kapelusz?
Ha!
Tu jest.
Mój pies lepiej by sobie od nich poradził.
Mamy to.
Złap lwią maskotkę. Zawsze może się przydać.
Okularki.
Zdobądź wiadro, żołnierzu.
Mamy.
Niesamowite wędkowanie. Zakończyłeś właśnie szkolenie.
Pingwiny coś chyba szykują. Ciekawe, czy Melman już ochłonął.
O, właśnie. Okej. Czyli teraz do Melmana dopiero. Już myślałem, że coś się zepsuło i w ogóle nie będziemy mogli przejść dalej.
Czasem czuję się jak kukułka w zegarze.
No i co? Melman! No Melman, nie ochłonąłeś się?
Wróćcie tu o 2:00. Czeka was kolejny wspaniały występ naszego lwa Alexa.
No ja nie wiem w sumie co teraz. Dlaczego to nie chce się? Chyba że do Melmana z drugiej strony trzeba podejść jakoś tam. Zbieraj te totemiki, aby odblokować twoje zdrowie.
A, no właśnie.
Hej, Melman!
Okej.
Cześć, Marty. Zapomniałem życzyć ci wszystkiego najlepszego. Czasem zamykam się w swoich kłopotach.
Mój błąd.
Mam wielkie problemy z higieną.
Czym? Mów do mnie jaśniej, dobra?
Załoga czyścicieli klatek jak zwykle się spóźnia. W dzisiejszych czasach trudno o fachowców. A nie można ich wylać, bo cię zaskarżą.
A próbowałeś kiedyś sam posprzątać w klatce? Ta twoja ekipa to pewnie zwykła ściema.
Wcale nie, wcale nie. Mam taką ekipę, ale nic mi się nie stanie, jeśli posprzątam te śmieci.
Melman!
Klawisz ataku.
Naciśnij klawisz ataku, żeby pozbyć się śmieci. No chyba, że hodujesz brudek.
Musimy to na czas zrobić.
Zarazkom mówimy nie. O, ochyda. Sio mi stąd, paskudne potwory!
A!
Są jak zarazki z twardymi dziobami! Z dziobami! Zostawcie mnie! I nareszcie ekipa sprzątająca.
O, udało się.
Widzisz, Marty? Widzisz? Widzisz?
Tak, nigdy w ciebie nie wątpiłem, Melman. No, może trochę.
Ciekaw jestem, jaki to wszystko ma wpływ na mój system odpornościowy.
Nie przejmuj się tym. Lepiej zobacz, jakie masz skołatane nerwy. To zoo nas tak wykańcza. Trzeba będzie uciec w dzicz. Dzięki, Melman. Chyba pora wrócić do siebie i zjeść na śniadanko trochę tej pysznej trawy z Kentucky. I na obiad, i na kolację.
Trawa z Kentucky. Ukończony pierwszy poziom. Drugi poziom ucieczka Martiego. Ale to już w następnym odcinku pokażę wam jeszcze sklep z gadżetami.
Kapitalnie, miło, że nas odwiedzasz. Rozejrzyj się po naszym sklepie i wybierz, co cię interesuje.
Okej, możemy kupować zdrowia, możemy kupować różne przedmioty, ubrania, strój, dodatki, minigry. A, będziemy odblokowywać. Ale to nas w sumie nie interesuje. Ale można tutaj coś kupić fajnego. Okej.
Tym zajmiemy się już w następnym odcinku. A jeśli ktoś by pytał, dlaczego zrobiłem intro z teledysku, to za sekundkę zobaczycie, jak wygląda intro zrobione z trailera do gry. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć.
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało.